Ho, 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 skurwysyny. W ten wigilijny wieczór chciałbym życzyć wam wszystkim wesołej choinki, kudłatego jajka oraz smacznego sianka. A to jest mój prezent dla was. Zacznijmy od malunka. Malunek bardzo ważny. Lód. Powiedzmy, że jest gruby, żeby tam nie powpadali, nie? Chłopiec. Powiedzmy, że ten, który rzuca, to Bonaventura. To on. Jest na łyżwach, więc tu nie ma tarcia. To, co tu narysuję, to będzie moment wyrzutu. Piłka. Kierunek wektora prędkości piłki. 30 stopni, to gdzieś tyle. Trochę to na oko robię. No i kierunek poziomy. Nie zaszkodzi. Wektor pędu piłki. Zgodnie z zasadą zachowania pędu, pęd o takiej samej wartości uzyskał Bonaventura. Tak musi być, bo przed rzutem w układzie Bonaventura piłka nie było pędu i po rzucie tego pędu też ma nie być. Jedyna możliwość na uzyskanie tego to przyjęcie, że pęd Bonaventury będzie miał wszystko to samo, co pęd piłki, tylko zwrot przeciwny. No i punkt przyłożenia. Jak te dwa pędy dodam, to wyjdzie 0 i pęd będzie zachowany. 0 pędu przed rzutem, 0 pędu po rzucie. Cudownie. Rozbieram pęd piłki na składowe. Zauważcie, że oba te pędy tworzą kąt 30 stopni z kierunkiem poziomym. To znaczy, że ich składowe też będą sobie równe. Innymi słowy, pozioma składowa pędu chłopca będzie taka jak pozioma składowa pędu tej piłki. Nie może być inaczej. Zróbmy jakieś oznaczenia. Piłka jaki ma tu indeks? 2, więc to będzie P2. To będzie P1. To będzie P2x, które, jeśli tu jest kąt alfa, będzie dane kosinusem P2. No wiecie co, narysuję wszystkie składowe. Będzie ładniej się patrzeć. Będzie to milsze oku. I wszystkie podpiszę. P2y tutaj, P1y tutaj i P1x tutaj. Tu chyba należy wam się małe słówko wyjaśnienia, co z pędem w kierunku pionowym, bo on wydaje się nie być zachowany. Przed wyrzutem w kierunku pionowym w ogóle nie było pędu. Po wyrzucie piłka ma pęd w kierunku pionowym, no bo jedzie, pęd to MV, ale chłopiec nie jedzie. Wydaje się, że ten pęd zniknął, ale nie, on nie zniknął. Przy okazji, skoro tu jesteś,
To wiedz, że coś się dzieje.
to są duże szanse na to, że jesteś ofiarą polskiego systemu edukacji. No skoro tak, to możesz chcieć do mnie na kurs. Miejsc mało, patroni mają pierwszeństwo, ale jakieś tam szanse na załapanie się zawsze są. Szczegóły na stronce, która się właśnie scrolluje. Link do której jest w opisie filmu. Koniec autoreklamy, wracamy do zadania.
Wydaje się, że ten pęd zniknął, ale nie, on nie zniknął. Chłopiec go faktycznie uzyskał, tylko nie miał możliwości ruchu w tym kierunku, więc zaczął działać dodatkową siłą na lodowisko i przekazał ten pęd do lodowiska, a lodowisko przekazało do ziemi. Jeśli odpowiednio rozszerzymy układ, to pęd jest zachowany. Zawsze. Z tych dwóch mogę dostać wzór na P2x taki ładniejszy. Teraz mogę zapisać, że to jest równe P1x, bo pęd w kierunku poziomym będzie zachowany tylko jeśli poziome składowe tych pędów będą miały te same wartości. A P1x to jest m razy v. Tu muszę x-ową składową prędkości napisać, nie? Żeby to miało ręce i nogi. Bo to o to mnie pytają. Bo tylko w kierunku poziomym on może się przemieszczać. My teraz zestawiając ten kawałek z tym kawałkiem dostaję ostateczny wzór. To jest z dobrym przybliżeniem 49 setnych metra na sekundę. To zadanie wziąłem z tych materiałów kursowych, ale już tyle razy robiłem to z dziećmi na kursach, że już więcej nie chcę, już mi się znudziło. Nagrałem i spokój.